Witam Was dzisiaj z Podlasia, spod Białegostoku. Jesteśmy w miejscowości Śliwno, gdzie tutaj mamy Narwiański Park Narodowy i z tego miejsca zaczynamy naszą krótką eksploatację Podlasia, okolic Białegostoku. Dzisiaj będziemy właśnie tutaj przekraczać jakąś kładką Narew. Mamy tam dalej też wieżę widokową, wszystko Wam tutaj pokażę. Do miejscowości można dojechać taką oto drogą. Parkingi są na prywatnych posesjach, można podjechać prawie pod samą atrakcję, a w tym oto tutaj przybytku na wprost można też zakupić bilet wstępu. Także zapraszam do zwiedzania. Bilety, cena biletów prezentuje się w następujący sposób. Normalne sześć złotych, ulgowe trzy złote. Możecie zobaczyć mapkę parku. My jesteśmy tutaj, więc jest co zwiedzać. Widzicie? Mamy tutaj kładkę, którą musimy przeciągnąć, przeciągnąć linę i na drugą stronę się dostać. Dawaj, dawaj. Żebyśmy nie utknęli. Nie słychać tego, bo trochę wieje wiatr, ale co chwila mamy, co chwila właśnie słychać gęsi, jakieś ptaki typu bąk, czy, czy inne tego, czy inne egzotyczne dla ucha dźwięki. Pewnie nad ranem jest tutaj bomba. Sam dojazd Białegostoku zajmuje około trzydziestu do trzydziestu pięciu minut. Co jakiś czas mamy takie budki obserwacyjne. Można wejść do góry i sobie zobaczyć, co się dzieje w okolicy. Myślałem, że będą trochę większe, bo z tej wysokości za wiele więcej się nie zobaczy. Pewnie fajnie by było tutaj przyjechać o czwartej nad ranem, kiedy te wszystkie ptaki się tu budzą i wrażenie pewnie byłoby niesamowite. Tu spróbujemy sobie wejść na tą kładkę, która jest przed nami. Pokażę, jaki widok się rozpościera. Może będzie widać coś więcej niż tylko trzcinowisko, no ale jakby nie było, to jest rozlewisko Narwi, więc nie ma co się też spodziewać jakichś super rewelacji. Ważne jest, że można też po Narwi tutaj pływać kajakiem. Idziemy.
Tędy. A ja patrzę, czy idą.
Zwiedzanie Narwiańskiego Parku Narodowego nie jest zbyt łatwe, ponieważ ten park jest dość spory, jak widzieliście na mapie na samym początku. Można, jak wspomniałem wcześniej, tutaj wypożyczyć kajak i w niektórych miejscach tym kajakiem popływać. Można też oczywiście zwiedzić Muzeum Parku Narodowego, które znajduje się w innej miejscowości. Dzisiaj niestety tam nie pojedziemy. Byliśmy kiedyś, dawno temu z Magdą, ale dzisiaj jednak nie planujemy.
Trzymajcie kciuki, to jutro może o czwartej rano zwlokę się z wyra i przyjadę tutaj nagrać te dźwięki, bo wydaje mi się, że te ptaki jutro, znaczy te ptaki nad ranem mogą dać niezły koncert. Bo tak poza tym to nie ma co się oszukiwać. Raczej krótki spacerek i trzeba wracać. Za dużo tutaj do roboty nie ma. Fajny, fajna opcja jest z pewnością na rower, bo można objechać sobie tutaj część tego parku i, i, i to może być jakaś atrakcja. Bo tak na pieszo to tak jak mówiłem, krótki przerywnik i wyjazd w inne miejsce. Postanowiliśmy pojechać w następne miejsce, do wsi Kruszewo, też tutaj nad Narwiańskim Parkiem Narodowym, gdzie jest taka wbudowana prywatna wieża widokowa. Za chwilę na nią wyjdziemy, zobaczymy, jaki jest widok. A tutaj jeszcze, zobaczcie, rozlewiska. Mamy jakieś stare łódeczki. Tworzy to, tworzy to na pewno niezły klimat. Trochę lipa z parkingiem, więc jak pewnie jest tutaj więcej osób, no to, no to jest tłok, bo się dojeżdża taką polną, wąską drogą. Mamy tutaj zdjęcia, jak to wygląda to miejsce o każdej porze roku.
Piaskownica!
Tak, jest i piaskownica, więc dzieci mogą się mniejsze pobawić.
Mama, leżaki tu są!
A widok z wieży widokowej przedstawia się w następujący sposób, o wiele lepszy niż z tych kładek, bo widać tutaj o wiele więcej, trochę pod słońce, więc nie wszystko będzie widać. Tu mamy dodatkowo taką lornetkę, a pan mnie poczęstował tutaj miejscowym specjałem, o, żeby nie było pod słońce, ogórki kiszone. Ponoć ta miejscowość, ta okolica, Kraszewo, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, słynie właśnie z ogórków kiszonych, które no, naprawdę smakują wybornie. Dodatkowo tutaj, e, jak się jedzie tą drogą, skręca się w lewo przy numerze pięć, jest pan, który wędzi własne wędliny, robi kiełbasy i też tutaj pan nam polecał, żeby sobie kupić na grilla, czy w ogóle do domu takie szyneczki, czy, czy kiełbasy, więc widzicie, lokalne przysmaki na wyciągnięcie ręki. Tam u góry można sobie wynająć pokoik z widokiem na Narwię. No i jak tutaj spotkałem pana i z nim rozmawiałem, który tam spał dzisiaj, to mówił, że od jedenastej do samego rana odgłosy są niesamowite tutaj całej tej przyrody. Krótki wypad do Narwiańskiego Parku Narodowego. Jedziemy jeszcze po kiełbasę na grilla, a jutro z kolei będziemy troszeczkę chodzić i spacerować po Białymstoku. Może uda się jeszcze zobaczyć Supraśl albo Tykocin.
Dzień dobry. Wędzarnia Kruszewo pod numerem pięć. A jakbyście byli ciekawi, zobaczcie. Tyle lokalnych kiełbas, smalec, wędlina, jeszcze kaszanka i za to wszystko trochę ponad stówkę, nie?
Nie, sto osiemdziesiąt, osiemdziesiąt parę złotych zapłaciłam.
osiemdziesiąt osiemdziesiąt złotych za to wszystko. Najgorsze jest to, że tych ptaków słychać od groma, a żadnego nie widać. Co prawda widziałem, jak jechałem tuż przed Parkiem Narodowym żurawia jednego, ale poza tym tak naprawdę nic. Tutaj, czekajcie, o, tu jest taki malutki ptaszek, bardzo głośny. Teraz akurat jest cicho. I tyle. A za chwilę wam pokażę, jak to się wszystko jeszcze raz z góry prezentuje przy tak zwanym golden hour, tuż po wschodzie słońca. A już tych ptaków odgłosów zdecydowanie mniej. Po wschodzie słońca, gdzie już słońce jest dosyć wysoko, no to już się trochę to wszystko uciszyło. Wydaje mi się mimo wszystko, że za późno tu przyjechałem. Powinienem tak przyjechać o godzinie czwartej tutaj być, a nie, a nie krótko po piątej. To pewnie by była magia. Ale jakby Narwia prezentuje się bardzo fajnie. Nie wiem, czy podczas tego wyjazdu nie uda nam się skoczyć jeszcze do Biebrzańskiego Parku Narodowego. Chociaż jest podobnie, ale mimo wszystko fajnie by było tam podjechać, bo nigdy nie byłem. Jeszcze jedna rzecz. Jeżeli ktoś by chciał przejść do końca kładki, to jednak za bardzo się nie da, bo jak tutaj widzicie albo nie, poczekajcie, przybliżę. Tutaj od strony Waniewa za bardzo nie da się przejść dalej, ponieważ kładka jest w bardzo złym stanie, a tutaj jest wręcz rozwalona.
Witamy Was z Supraśla. Tu przyszedł czas na zwiedzenie miejscowości, która jest w samym środku Puszczy Knyszyńskiej. Przed Wami tutaj monastyr. Za chwilę dopowiem trochę więcej. Tutaj od razu przy monastyrze mamy dom klasztornego, dawniej dom klasztornego ogrodnika, tak się on prezentuje. Supraśl to niewielkie miasteczko, niespełna pięć tysięcy mieszkańców, więc bez problemu na jeden spacer taki popołudniowy, niedzielny czy sobotni jesteście w stanie to zrobić. Miasto, właściwie miasteczko słynie z tej zabudowy drewnianej. A tak się prezentuje główne wejście. Aktualizacja informacji. Tam jest taka, przy bramie jest taka karteczka, o której, na której jest napisane, o której można zwiedzać, i dzisiaj wynikało, że jest święto i że zwiedzać nie można. Nie można też w poniedziałki, ale wystarczy skręcić w lewo do sklepiku, gdzie za ladą siedzi pop i dać, że tak powiem, na cegiełkę, co łaska, i wpuszcza za bramy klasztoru. Bardzo w ogóle sympatyczny pop. Odnośnie jeszcze tego monastyru i całego klasztoru, no to w środku, jak widzieliście, bardzo ładnie. Był tam na miejscu pop, który tłumaczył różne rzeczy i no, pełnił rolę takiego troszeczkę przewodnika. Po drugiej stronie klasztoru mamy także taki park z rzeką Supraśl, która przepływa przez miasto, miasteczko. A my teraz chcemy sprawdzić, bo znaleźliśmy tak na szybko Muzeum Papiernictwa. Muzeum dopiero o czternastej będzie czynne, bo jest chwilowa przerwa techniczna. A ja tutaj tak na szybko sobie idę, bo cała reszta ekipy pojechała do restauracji na obiad, na tutejszą kiszkę ziemniaczaną, czy nawet babkę ziemniaczaną. Ja też sobie nie odpuszczę, ale stwierdziłem, że te pięćset pięćdziesiąt metrów to się mogę tutaj przejść, bo po drodze mamy jakieś domy tkaczy i parę innych zabytków.
Można powiedzieć, że doszliśmy do centrum Supraśla, bo jak widzicie, są też meleksy wożące turystów i tu za chwilę powinny być domy tkaczy i postaram wam się je pokazać, przynajmniej z zewnątrz. Tak tylko krótko dopowiadając a propos tych domów tkaczy, to wszystkie one były wykonane z drewna, bo mogło się wydawać, że niektóre z nich, szczególnie te pomalowane na biało, były obite sidingiem, ale to wszystko było drewno. To, co mnie zaskoczyło tutaj w Supraślu, to to, że ta główna ulica jest naprawdę dzisiaj zatłoczona. Co prawda dzisiaj jest święto, ale pewnie w weekendy wygląda, wygląda to dość podobnie, ponieważ z Białegostoku do Supraśla jest rzut beretem, ledwie dwadzieścia kilometrów, a miejscowość jest bardzo urokliwie położona w środku Puszczy Knyszyńskiej, tak jak wspomniałem, więc ludzi jest multum. A tu możecie się jeszcze przyjrzeć tym domom tkaczy, że to wszystko, wszystko jest wykonane z drewna. Cała ta ulica, zabudowa tej ulicy, nawet ten tutaj piętrowy dom też jest domem drewnianym. Jesteśmy już z powrotem przed muzeum. Tu jeszcze macie przykład budownictwa drewnianego. Nie wszystkie chaty wyglądają tak ładnie jak tam na głównej ulicy. Nie wszystkie domy, przepraszam. No a tutaj mamy wejście do muzeum. Za chwilę zobaczycie na pasku tu na dole ceny biletów. Słuchajcie, ale numer, małe sprostowanie. My przed chwilą byliśmy w zupełnie innym muzeum. Muzeum Ikon w Supraślu. Co było też ciekawe, ale nie tego się spodziewaliśmy, bo Muzeum Sztuki Drukarskiej i Papiernictwa jest tuż za rogiem i my tam byliśmy i ono dzisiaj jest zamknięte. Ale pomyłka wynikała stąd, że państwo, których się pytaliśmy, czy muzeum jest otwarte, powiedziało, że tak, tylko wejście jest właśnie od tej strony. My nawet nie popatrzyliśmy, gdzie wchodzimy, nie popatrzyliśmy, co jest napisane na bilecie, bo byliśmy w stu procentach przekonani, że to jest Muzeum Papiernictwa i Drukarstwa. No cóż, pierwszy raz chyba taka e, pomyłka.
A my się już z Supraślem żegnamy i mam nadzieję, że w końcu dzisiaj jeszcze dotrzemy do Białegostoku, żeby tam trochę się przespacerować po Starówce.